No to cześć siemaneczko, witam. Oto ja i Maluch za 2,5 tysiąca złotych. 2 miesiące po przybyciu do nowego domu. Mniej więcej, no kupiłem go już dobre 2 miesiące temu, z małym hakiem nawet. Mamy początek lipca, kupowałem go końcem kwietnia. Tak w zasadzie, więc mamy już 2 miesiące. No i co tu dużo gadać, no pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda auto na ten moment. Co się pozmieniało od tamtego czasu. Był filmik chyba z miesiąc później, teraz mamy 2 miesiące później. Kto wie, może tak stopniowo będę pokazywał więcej i więcej takich filmów, powiedzmy tam miesiąc, 2, 3, 4 miesiące później i tak dalej. Jeśli będzie oczywiście co pokazywać. No na ten moment auto znacznie wyładniało. Nie jest to perełka, <laughs> daleko mu do perełki naprawdę. To auto znacznie lepiej wygląda na filmach i na zdjęciu niż w rzeczywistości, ale powiem Wam szczerze, że no, mogłoby być gorzej. Jak na auto kupione, mówię, za 2,5 tysiąca złotych i naprawdę zrobione niewielkim kosztem jak na razie, to jest naprawdę ładnie. No, zacznijmy sobie przede wszystkim od tego, co się ostatnio najbardziej zmieniło, czyli nasz przód. Jak widzicie, zmienił ten paskudny pomarańczowy odcień na coś bliższego oryginałowi. I powiem Wam tak, zależnie od światła, no wygląda to dość podobnie. Tak jak teraz, to powiem Wam, że nawet mu się mocno nie rzuca w oczy, że jakiś inny odcień. No jak jest słonecznie, to wiadomo, jest zupełnie inaczej. Aczkolwiek ja jestem zadowolony, zrobiłem to naprawdę bardzo po taniości i na szybko, że tak powiem. Więc to jest dużo, dużo, dużo niedoskonałości, bo to nie miało być zrobione jakoś dobrze, to miało po prostu zmienić odcień, nic poza tym. Tak więc dużo, dużo niedoskonałości pozostało, po prostu zmienił odcień i tyle. Taki był cel. Ja tam jestem zadowolony. Druga rzecz, która się przede wszystkim zmieniła, co pewnie już widzicie, to te lampy. Nowiutkie reflektory. Wiadomo, te stare już były dosyć wymęczone, jeden był dość wyraźnie wypalony. Nowe reflektory to koszt łącznie 122 zł za komplet, także nie ma tragedii, a powiem Wam, że świecą znacznie lepiej, wygląda to o wiele ładniej, więc nic, tylko się cieszyć. Oprócz tego przednie kierunkowskazy oczywiście dostały, że tak to nazwę, mały detailing, to znaczy wymalowałem oczywiście wnętrza, tak żeby ładniej to wszystko świeciło. Przyszła też taka skromna rameczka z logiem Fiata, taka trochę ala epokowa. Co prawda jest trochę uszkodzona, ale powiem Wam, że pasuje mi tutaj całkiem ładnie, więc nie zamierzam jej na razie zmieniać. No co poza tym? Z boku w zasadzie, no poza tym błotnikiem, wiadomo, maską, to tutaj za wiele się nie dzieje. Kołpaczki jak były, tak są. Są też te wszystkie niedoskonałości, końcówka progu zgnita, te progi generalnie zrobione z tej blachy. To wszystko w swoim czasie oczywiście będę robił, ale tak jak mówię, no to są poważniejsze rzeczy, które będę chciał robić, gdy będzie na to więcej czasu i przede wszystkim pieniędzy. No i tak, przechodzimy sobie stopniowo do tyłu. No i z tyłu mamy tak, przede wszystkim kolejny ostatni nabytek.
Loteczka Heko, drobiazg malutki. Koszt niewielki, powiem Wam 40 chyba 5 zł za to zapłaciłem plus wysyłka, ale wygląda naprawdę genialnie. Nie ma to jakiejś przesady, to jest taki delikatny po prostu tuning z epoki, nazwijmy to. No i co poza tym? Tutaj zbytnio lakierniczo nic nie robiłem, chociaż przydałoby się, bo mamy tutaj ten narożnik, to prawda na filmie tego dobrze nie widać, ale poza tym, że jest on poobijany przez kogoś, to jest też pomalowany tak po chamsku z pędzla. Niemniej aż tak mnie to nie razi, mówię, to auto nie jest perełką, nie jest klasykiem i tak dalej, to ma być auto do jazdy na co dzień, więc naprawdę takie rzeczy to są drobiazgi. Ponownie lampy, ponownie ten sam temat, odnowione. Poskładałem w ogóle jakieś tam ładniejsze komplety, bo tam chyba jedną lampę zamieniałem, już teraz nawet nie pamiętam. Pomalowałem sobie przede wszystkim te obudowy na czarno. Wolałem czarne niż takie oryginalne antracytowe, bardziej mi to leżało. Odbłyśniki standardowo przemalowane, wiadomo. Tłumik wymieniony na Michael Speeder ST z mojego zapasowego silnika. Zresztą to chyba już było miesiąc temu, choć chyba nie, nie jestem pewny. W komorze za dużo się nie zmieniło. Znaczy zrobił się lekki porządek, powiem wam, troszeczkę poczyściłem. Też bez przesady oczywiście, bo maska dalej uwalona. Znaczy klapa silnika w sumie. Tu też jeszcze wszystko do poczyszczenia. Natomiast tak próbnie, powiem wam, miałem taki jakiś uniwersalny zmywacz i no zobaczcie, że to naprawdę zrobiło się tak w miarę schludnie, jak na malucha zupełnie wystarczająco. Generalnie co do silnika nie mam jakichś większych zastrzeżeń, pali elegancko, ogarnąłem sobie gaźniczek. Pracuje bardzo fajnie. No generalnie nie ma na co narzekać, jak na 130 tysięcy ponad to naprawdę silnik niczego sobie. No i tak powoli przechodzimy sobie do tej strony. No a z tej strony co? Zasadniczo też bez większych zmian. Drzwi <laughs> na filmie wyglądają naprawdę całkiem nie najgorzej. W rzeczywistości są straszne, powiem wam. Odcień w ogóle zależy też znów od promieni słońca. No zresztą nawet na filmie widać, że on się trochę odróżnia. To wszystko dlatego, że moi drodzy, te drzwi, co można poznać też po tapicerce i po kolorze wnętrza, pochodzą z Eleganta, z EL-a. W kolorze Giallo Taxi tak zwanym, czyli tym takim żółtym, nie pomarańczowym. I ja te drzwi po prostu z zewnątrz przemalowałem. Użyłem szarego podkładu pod to. No i zwyczajnie po prostu kładąc na tak duży element lakier z puszki sprayu, to po prostu nie da się tego zrobić dobrze. Zresztą maska wygląda też mocno średnio, ale już tego nie będę tak z bliska pokazywał. Mimo wszystko ja tam jestem zadowolony, mówię, to jest takie auto używane na co dzień. Nazwijmy to taki wóz do pojeżdżenia. Tak jak mówiłem, będę go sobie oczywiście robił blacharsko, bo to jest wiadome, że takie rzeczy należy porobić, żeby to auto przede wszystkim trzymało się kupy, jeździło i było w nie najgorszym stanie, zarówno technicznym, jak i blacharskim. Ale wszystko w swoim czasie. Na razie mówię, bawię się tym autem. <laughs> Sobie troszeczkę robię po swojemu, tak żeby mi się podobało.
No i co no, jeżdżę sobie nim, powiem Wam, natłukłem nim już chyba ze 2000 km albo i lepiej. Nie zawodzi, odpala, jeździ. No ostatnio miałem przypadek, że rozładował mi się akumulator, nie wiedzieć dlaczego. Dziwny przypadek, ale możliwe, że krótkie dystanse podróży do pracy go trochę dobiły. No ale doładowałem prostowniczkiem, pomierzyłem wszystko, ładowanie jest w porządku, pobór prądu również. Tak więc podejrzewam, że w tym momencie już nie powinno być z tym problemów. Więc auto powinno spisywać się niczego sobie. No zajrzyjmy może jeszcze tak czysto formalnie do wnętrza, chociaż tu się od ostatniego razu praktycznie nic nie zmieniło. We wnętrzu no co, półeczka na kasety, radyjeczko, kaseciak, oczywiście jakiś marki Krzak, podróbka Pionier. Z tyłu dwa charakterystyczne głośniczki. O, George sobie jeździ ze mną teraz. Kiedyś dostałem taką maskotkę George'a, sobie go tam wrzuciłem, żeby sobie jeździł. No ale generalnie tu nie ma jakichś większych zmian. Pełna, że tak powiem, fabryka. No ten boczek drzwi jest zupełnie inny od całej reszty, no ale to tak jak mówiłem, drzwi nie są jakby od tego malucha. Tamten boczek oryginalny mam, tylko jakoś tak no nie mam czasu go zmienić, nie chce mi się tego robić, po prostu zawsze mam coś innego do roboty. I powiem Wam, że koniec końców to nie wiem, kiedy ja to w końcu zrobię. Czy w ogóle to zrobię jeszcze w przypadku tych drzwi, bo tak jak mówiłem, będę szukał jednych i drugich drzwi nowych, gdyż te drzwi, no przynajmniej te prawe, nadają się zdecydowanie do wymiany. Nie ma sensu ich ratować, bo tam jest naprawdę tona kitu. Ktoś przede mną już takie zakitował, że ja tylko ratowałem sytuację jako tako, żeby to wyglądało i rdza nie wychodziła nigdzie. Niemniej tamte drzwi są ewidentnie do wymiany. No i tak jak mówię, temat wnętrza mamy za sobą. Co w następnych planach? No przede wszystkim troszeczkę ogarnąć jeszcze mechanicznie, bo auto mechanicznie jest w nie najgorszym stanie, ale ma swoje mankamenty. Jest problem z ustawieniem tej zbieżności, te drążki już są tak zastane, że jest to w ogóle problem, żeby to porządnie zrobić. Myślę o wymianie całego kompletu. Amortyzatory widziałem, że też już tam się proszą o wymianę. No, mechanicznie no mogę powiedzieć jeszcze, że zwrotnicę ostatnio przesmarowałem. Nie ma jakiegoś szału, ale jest lepiej niż było. Więc to też jakiś mały plus. No i co tu dużo gadać, no. Autko teraz przede wszystkim do ogarnięcia mechanicznie. Blacharsko wiadomo ma swoje mankamenty, ale powiem Wam, że wcale nie jest taki zły, jak się zapowiadało. Bo o ile faktycznie końcówka progu, no tutaj to jest rzeźnia na maksa, bo tam jest tona szpachli i wszystkiego innego. Te progi, ja tego nie ukrywam, wcale nie zamierzam tutaj mówić, że to auto jest piękne, bo tak naprawdę ono, patrząc tak zupełnie jakby z perspektywy trzeciej, nazwijmy to osoby, jest no po prostu mocno słabe, tudzież średnie, może o tak, mocno średnie albo słabe, o. Niemniej ja jestem zadowolony, będę sobie powoli robił, tak jak już mówiłem. Od spodu powiem Wam, że nie jest tak źle, jakby mi się wydawało. Są tam rzeczy do poprawy, oczywiście. Podłogę prawdopodobnie wymienię całą, bo jest ona też porobiona po dziadkowemu. Natomiast no poza podłogą, mocowanie wahacza tam jest do poprawy, widziałem. Ale to są takie rzeczy, które można spokojnie sobie ogarnąć. Będziemy tu działać ze znajomym, pewnie za czas jakiś. Pozdro Łukasz.
No i co? Na razie jeździmy, cieszymy się, mówię, dopieszczam bardziej go tak wizualnie z zewnątrz, żeby nie tyle był jakiś może cudownie piękny, co wyglądał troszeczkę bardziej przyzwoicie i nie rzucało się tak w oczy takimi rzeczami jak właśnie ten przód, który miał zupełnie inny odcień. No moim zdaniem, nie wiem jak waszym, wygląda to już troszeczkę lepiej. Jak na moje to w tym momencie wygląda jak taki typowy maluch sprzed, nie wiem, 15 lat, gdzie te auta kosztowały grosze i tak naprawdę dużo ludzi już o nie nie dbało, ale wciąż były w użytku. No i to jest taki właśnie typowy przykład takiego malucha. No nic. Dobra, tym akcentem myślę, że zakończymy ten filmik. Pomyślimy nad nagraniem może czegoś jeszcze, zobaczymy. No a na razie, proszę bardzo, maluch za 2,5 tysiąca 2 miesiące później. Widzicie efekty. Zobaczymy się może za miesiąc. Trzymajcie się, do zobaczyska i cześć.